Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Człowiek nieznający strachu, nieustraszony, śmiałek. To są różne pseudonimy, różne miana, którymi określa się Daredevila, Matta Murdocka. Tutaj mamy trzeci album, trzeci tom serii, znowu w czerni Daredevil, gdzie za scenariusz odpowiada Charles Soule. Jest to bardzo, bardzo gruby komiks, który wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej, w Bibliotece Głównej. I tu ważna rzecz, jest to oczywiście wydawnictwo Egmont, Klub Świata Komiksu. Na ten album składają się zeszyty opublikowane pierwotnie w numer Daredevila opublikowanego pierwotnie w zeszytach od 595 do 612. Tak to wygląda dziwacznie. Skąd ta data 2015? A mianowicie z tego, że w pewnym momencie wydawnictwo Marvel postanowiło wrócić do oryginalnej numeracji, żeby mieć te duże liczby, tak jak swego czasu DC, na przykład tam Action Comics czy Detective Comics, więc to samo zrobił Marvel. Dlatego właśnie mamy tak wysokie cyfry. I ten album zawiera trzy trady, czyli trzy wydania zbiorcze oryginalne, czyli tak: Burmistrz Fisk, Burmistrz Murdock i Śmierć Daredevila. No i właśnie. Trzy trady, trzy różne historie. Jeżeli śledzicie najnowszy serial Marvela od wydawnictwa ten Marvel Studios, czy Marvel Television, jak oni się teraz nazywają, to kojarzycie, że jest serial Daredevil Odrodzony, czyli tam Born Again. I wyjściem punktowym, startowym dla tego serialu, to już było w pierwszym odcinku, jest to, że Wilson Fisk, czyli Kingpin, wygrał wybory na burmistrza Nowego Jorku. Z analogiczną sytuacją mamy w tym komiksie, gdzie na koniec poprzedniego tomu okazało się, że Fisk wygrał. Że Fisk wystartował i niespodziewanie wygrał. Jest to duży, duży problem dla Matta Murdocka, który generalnie za panem Wilsonem Fiskiem nie przepada. Oczywiście Daredevil ma ten sam problem. No i mamy tutaj bardzo nietypową sytuację, a mianowicie taką, że Daredevil znowu jest nacenzurowanym, a w zasadzie jest teraz na polecenie Fiska ścigany przez policję. No i właśnie, doprowadzony do Wilsona Fiska, Fisk to genialnie aranżuje, że tutaj Daredevil mu go zaatakował, uciekł i w tym momencie cała policja jest postawiona na nogi i ma za wszelką cenę złapać śmiałka. No właśnie, bo śmiałek jest traktowany jak najpospolitszy, może nawet niepospolitszy, jak super groźny przestępca. Pętla się zaciska, ale to nie jest esencją tego motywu. Motywem, esencją i najdziwniejszą jest propozycja. Niemoralna propozycja od Wilsona Fiska. Punkt wyjściowy, czy punkt różny odnośnie serialu Born Again, z którym mamy do czynienia w tej chwili na Disney Plusie, jest to, że Wilson Fisk w obecnej chwili nie wie, że Matt Murdock to Daredevil, ale miał kosę, miał problemy, rywalizował z oboma tożsamościami Matta, czyli zarówno z prawnikiem Mattem Murdockiem, jak i z superbohaterem Daredevilem. I tutaj nasz Wilson Fisk, burmistrz, Kingpin, składa propozycję, a mianowicie taką, że Matt Murdock będzie jego zastępcą. Co się za tym kryje? Jakie tego będą konsekwencje? To już musicie się dowiedzieć, czytając samemi, tym bardziej, że można się zastanowić, dlaczego u licha, co spowodowało, że Matt zdecydował się na tak radykalny, niespodziewany krok. Jest tu wiele różnych ciekawych motywów, ale najfajniejszy zaczyna się moim zdaniem w drugim story arku, gdy na skutek pewnych zdarzeń rolę burmistrza przejmuje, tak jak tytuł tomu wskazuje, czyli Mayor Murdock, czyli burmistrz Murdock, właśnie Matt. I tam wtedy mamy permanentne stan zagrożenia, ponieważ mamy miasto w oblężeniu i takie zarządzanie kryzysowe. I temu musi podołać Matt Murdock. Jest to moim zdaniem bardzo ciekawie przeprowadzone, jeden z fajniejszych motywów. I on, ten story arc, to opowiadanie, ta część, kiedy to Matt jest tym burmistrzem, mi się podoba najbardziej. Natomiast trzecia już jest problematyczna dla mnie. O ile początek tej trzeciej jeszcze jako tako szedł, no to później są jakieś te dziwne rzeczy, które mi się, jakby tak powiedzieć, za bardzo idziemy w fantazjowanie. Ja wiem, że to jest komiks Marvela, ja wiem, że tu są sytuacje takie science fiction, jakaś fantastyka, jakieś zjawiska paranormalne, ninja, voodoo, magię, moce, mutanci i tym podobne, inhumani, różne dziwne rzeczy, ale w tym momencie to poszło za daleko moim zdaniem. Mamy tutaj oczywiście pojedynki z różnymi gośćmi i tak to się dość ciekawie toczy. Finał jest ok, ale najlepsze dla mnie jest właśnie ten środek, ten Mayor Murdock i fajne niuanse po prostu prawne, superbohaterskie, taka w kilku miejscach się zaśmiałem, po prostu mnie to tak mocno zaskoczyło.
Czy generalnie polecam ten tom? Tak. Polecam. Jak czytałeś Daredevila, nie widzę powodu, dla którego miałbyś zrezygnować na poziomie tego tomu. I co najważniejsze, on fajnie parafrazuje, fajnie się teraz łączy z tym serialem. Można zobaczyć pewne różnice. No, na moje oko są wyraźne i podoba mi się, że nie jest do końca, przynajmniej w moim odczuciu, powiedziane, że Fisk jest jako ten burmistrz, że chciał przejąć to stanowisko, by być złym dla bycia złym. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Chodzi mi o to, że on oczywiście jest kawałem drania, wszyscy to wiemy, ale nie daje może nie tyle jednoznacznej, co wydaje się, albo sprawia wrażenie, że jednak on kocha ten Nowy Jork i ma jakiś swój dziwny plan na to miasto. Nie każdemu się on będzie podobać, dla wielu postaci będzie to bardzo niekorzystna zmiana. Chociażby jego to, że nie przepada za superbohaterami, ale to jest. I lubię takie sytuacje, jak ten złol przejmuje jakąś funkcję i nie jest do końca takim jednoznacznym złolem. Ale cóż, jak chcecie poczytać, mieszkacie w Bielsku-Białym lub okolicach, zachęcam, żebyście po prostu udali się do biblioteki i zaczęli czytać tego Daredevila. Mają tam wszystko. Wszystko, co wydał Egmont, zaczynając od, powiedzmy, wizjonerów Franka Millera, czy tam, nie pamiętam jak nawet miałem podtytuły te 4 tomy. Mamy Bendisa, mamy tom zerowy, mamy gdzie jest Diabeł Stróż, mamy tom 7, gdzie jest Shadowland, mamy Brubakera, mamy Marka Waida i na końcu mamy Charlesa Soula. Wszystkie najważniejsze do tej pory wydane rany po polsku są do dyspozycji, do wypożyczenia w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. Ja dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzach, czy czytacie Daredevila, albo czy oglądacie serial, jak wam to się podoba. Dla mnie to jest naprawdę fajna lektura. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!